Nic łatwiejszego jak przygotowanie zakwasu na żurek w domu. Bierzemy kilka ząbków czosnku. Wystarczy, że lekko zgnieciemy. Zgniatamy też i ziele angielskie, bo jak nie, to wszystkie smaki zostaną w kuleczce, a nie przejdą do naszego żurku. Przekładamy do słoika. Kilka listków laurowych. Tak samo i je też musimy zawsze zgnieść, żeby tutaj wyszło zapach z listka laurowego. O tak. Kilka łyżek mąki. Lepsza byłaby razowa, taka prosto z młynu, żytnia. Bierzemy przygotowaną, jeszcze może być nawet ciepła woda, letnia, nie ciepła. Wlewamy pół litra. Możemy użyć łyżki normalnie metalowej, a nawet lepsza jest taka metalowa. Na koniec bierzemy papier kuchenny, jakąś ściereczkę płócienną albo gazę. Przykrywamy, odstawiamy w ciepłe, zaciemnione miejsce. Mieszamy raz dziennie, to jest ważne, i za tydzień mamy już gotowy zakwas.